Akcja, którą zamieściłem na swoim profilu facebookowym, doprowadziła do ponad czterech milionów wyświetleń na trzech profilach. Ja poruszyłem w większości ludzi młodych, studentów, którym bardzo serdecznie dziękuję za to, że zechcieli się ze mną skontaktować. Ci wszyscy ludzie, jak jeden mąż, piszą na tych forach, my pana prosimy, niech pan coś pomoże nam zrobić, zorganizować się, może niekoniecznie partię polityczną, ale jakiś no, nowy związek, który, który pomógłby zmienić coś w tym kraju.
Pan mówi o tym, że bardzo wiele osób solidaryzuje się z panem, że chcą uczestniczyć w takiej akcji, którą pan organizuje. Czy to oznacza, że pan chce być liderem, że pan chce założyć jakieś ugrupowanie, partię, stowarzyszenie?
Już taki jeden lider z, z Gdańska był i popsuł całą rewolucję z osiemdziesiątego dziewiątego roku. Ja nie chcę być liderem. Ja chcę namówić e, moich...
Ale żeby coś zmienić, to chyba trzeba działać.
Tak, ja chcę namówić wszystkich Polaków, e, ażeby e, doprowadzili do sytuacji, w wyniku której już nigdy więcej w polskim parlamencie nie będzie tych zarozumiałych ludzi, którzy myślą tylko o czubku swego nosa. Polska to trzydzieści osiem milionów ludzi, którzy tutaj na miejscu mieszkają i ponad dwa, które są poza granicami e, kraju.
Ale powiedział pan przed chwilą, że, że żeby nie głosować na nikogo, kto teraz jest w Sejmie, no to w takim razie nie ma żadnej alternatywy.
Tak. Są alternatywy, są partie, które nie, nigdy w Sejmie nie były. Niestety nie będę agitował ża- za żadną z nich. Jest potężny ruch społeczny i świętość polska, nasza kolebka, Solidarność. Powinniśmy się na tym wszystkim skupić, na, na szeroko rozumianej prawicy i lewicy. Bo lewica to nie, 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 niekoniecznie S L D. Lewica to również ludzie, którzy mają inne od prawicowych poglądy, ale warto by się nad tym dość poważnie zastanowić.
A może to jest pomysł na to, aby taki ruch niezadowolonych z instytucji państwa zarejestrował się jako partia, spróbował kariery politycznej?
Zarejestrowanie partii politycznej to pierwsze, to sprezentowanie wrogom narzędzia do, do zrobienia krzywdy. Dlatego, że partia polityczna to kwestia finansowania jej i tak dalej. Nie, tutaj trzeba ubrać się w zdroworozsądkowy ruch społeczny.